Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się, słuchajcie, dzisiaj z Wami starsza o rok, bo w tym tygodniu miałam 27 urodziny. Ja naprawdę nie wiem, jak to szybko zleciało. Jeszcze niedawno szłam na studia, miałam 19-18 lat, a teraz już jestem prawie 10 lat starsza. Masakra po prostu. Ten dzień w ogóle moich urodzin był dla mnie strasznym dołkiem, ale nie chcę na razie do tego <laughs> wracać po prostu. Chciałam po prostu, żeby była jak najszybciej noc, żeby jak najszybciej ten dzień się zakończył, więc nie wracam na razie do tego tematu, ale teraz już jest ok, pogodziłam się z życiem 27-latki, na razie nic mnie nie łupie w krzyżu, stawy nie bolą, więc póki co <laughs> jeszcze jest ok. I witam się oczywiście, słuchajcie, dzisiaj mam nadzieję w lepszej jakości, bo zmieniłam telefon, mam teraz iPhone'a 17 Pro. Ogólnie już 2 tygodnie temu jakoś go kupiłam, przyszedł mi. Tyle, że leżał w szufladzie i czekał, aż przyjdzie mi etui, szkło hartowane i słuchajcie, nakleiłam sobie właśnie takie szkiełko na tylnie kamerki i to na tą całą część właśnie górną w 17. Wiecie, jak wygląda 17, no to na tą górną część nakleiłam szkiełko i słuchajcie, następnego dnia po naklejeniu tego normalnie mi delikatnie pękło, więc jakaś taka słaba jakość, w sensie, no nie spodziewałam się, jakby nie wiadomo czego, bo zamawiałam to z chińskiej <laughs> stronki, ale w ogóle jakieś takie grube to szkło było, więc nie wiem, czy tego nie zdejmę, ale póki co jest jak jest. Jeszcze dzisiaj wychodzę właśnie ze znajomymi z pracy, więc pozostawię to szkiełko po prostu w razie W, tak, bo nigdy nie wiadomo, czy gdzieś mi telefon nie spadnie, w sensie nie planuję <laughs> tego, ale nie daj Boże coś się stanie, no to lepiej, żeby jeszcze to szkiełko po prostu było. Także co tu więcej gadać, zapraszam na dzisiejszy dzień, spędźcie go razem ze mną. Dobra, stwierdziłam, że Wam po prostu od razu to pokażę, że właśnie tutaj, o, tutaj, sorry, że palec tu wsadzam, ale właśnie tutaj jest szkiełko naklejone i normalnie mam na nim już rysę następnego dnia zrobioną. W sumie nie, chwila, to tego samego dnia się zrobiło, tylko poszłam do łazienki i położyłam telefon, o dosłownie, tutaj zignorujcie syf, ale właśnie dosłownie tam położyłam telefon i no niestety już poszło szkiełko delikatnie. A na miłe rozpoczęcie dnia idziemy zobaczyć do Pepco na przegląd, czy są fajne świąteczne rzeczy. Już pod koniec września chyba byliśmy w Pepco i były świąteczne rzeczy, ale dosyć mało i w sumie nie było aż takie fajne. A właśnie mam ochotę jeszcze coś dokupić. Mam sporo rzeczy ozdób świątecznych, ale właśnie mam potrzebę kupienia czegoś jeszcze. Jest dzisiaj rzeźko, ale naprawdę mega przyjemnie. Właśnie robimy sobie spacer, bo moglibyśmy pojechać tam autobusem chyba z 21 minut, a pół godziny mamy z buta, więc robimy sobie przy okazji spacerek. Idziemy sobie właśnie aleją lotników. Słuchajcie, ten blok właśnie z brązowymi elementami jest nowo wybudowany. Ja tutaj kiedyś pracowałam właśnie tam po lewo, po prostu za tymi blokami. I słuchajcie, tutaj stał McDonald's Tu właśnie chodziłam zawsze sobie w przerwie po pracy i jeszcze było właśnie te oferty, gdzie dychę płaciłam. Dychę chyba tak, że był Big Mac, frytki i cola. Boże, to były piękne czasy. Czy właśnie sam Big Mac i frytki za dychę? Nie wiem, nie pamiętam, ale to było jakieś, nie wiem, 7, może 6 lat temu, coś takiego. To była właśnie moja pierwsza praca. Pracowałam w Virgin Mobile na słuchawce i spędziłam tam jakieś 3 lata, jak nie więcej. Wiem, że właśnie wybuchł COVID. Ja jeszcze kończyłam studia inżynierskie, potem obroniłam inżynierkę i zakończyłam chwilę później z nimi współpracę, chyba z 2 miesiące później po obronie, więc no nieźle, nieźle było. Ogólnie fajnie tam było, fajna ekipa, fajne wspomnienia, no ale ile <laughs> można siedzieć w jednej pracy? Szczególnie właśnie tak jak mówię, to była pierwsza praca, więc no trzeba sobie popróbować, żeby znaleźć w końcu swój kierunek. Najgorsze jesienią i zimą jest to, że właśnie trzeba zdejmować kurtkę po wejściu do jakiejś galerii, pomieszczenia i jest i tak gorąco, bo jest się ubranym na cebulkę, żeby na zewnątrz nie zmarznąć.
Jest taki zapach, jak się kiedyś chodziło do pizzerii. Nie wiem, czy ty to przeżyłaś, ale jak się chodziłaś do restauracji, do lokalu, to od razu się wnosiła taka woń właśnie pieczenia.
No ja czuję właśnie taki zapach de Grasso.
No. Tak, Da Grasso.
<laughs> Po prostu, no nie?
Ja nie chciałem tego mówić, bo nie chciałem, cię znasz.
Tak. <laughs> Znam, no u mnie na wsi nie było, ale w Mińsku Mazowieckim było.
Ale Da Grasso właśnie.
I dalej jest, chyba funkcjonuje, więc no tak.
I właśnie tak.
To była w ogóle chyba jedyna pizza, jaką znałam, jak byłam młoda.
To była jedna z najlepszych pizzy w ogóle.
<laughs> Jak się nie wyprowadziłam do Warszawy, to tylko to uznałam. A nie, jeszcze było to biesiadowo, biesiadowo, tak.
No i tam mieli też... No wiesz, to było takie, wiesz...
Ale nie lubiłam <laughs> tego. Moja siostra to lubiła bardzo, ale ja tak nie za bardzo.
No tam było zapchaj kichę i dla dzieciaków fajne, to tyle.
No. Uuu, i wchodzimy na shopping. Jaka słodka koszulka z kociakiem i z dzwoneczkami. Dzyń, dzyń, dzyń. Ej, śmieszne, ale nie jestem za tym, nie chcę kupować tego. Bardziej tutaj rzeczy mi się podobają i się zastanawiam właśnie, czy nie kupić dzieciakom z rodzinki. Dobra, Damian znalazł jakieś kapcie i chce mi je pokazać, kazał mi zamknąć oczy, więc no, ciekawe, co za shit znalazł.
Dobra, możesz otworzyć.
Już? <laughs>
Ale są w małym rozmiarze.
Ej, dla Lilki by były dobre. Ciekawe, czy są rozmiary.
Są mniejsze, są mniejsze.
<laughs>
Szczerze to bym je kupił.
Tak? Takie wielkie?
No. No.
Przecież to byś się w nich wywalał. <laughs> Ale ja kiedyś miałam takie właśnie, to wyglądało jak trochę psy.
Nie.
Chyba takie psy to były, już nie pamiętam za bardzo, takie miśko psy wyglądały i właśnie były takie wielgachne. Mojej mamie się strasznie nie podobały, a to były moje ulubione.
A te żyrafy różowe.
O, ja mam właśnie te kapcie w domu, w sensie już są takie zdewastowane, ale u mamy właśnie nosiłam je, bo też kupiłam takie same i u mamy wyglądają jak nówki sztuki. Nie wiem, czy ona ich w ogóle nie nosi, <laughs> nie mam pojęcia. Najwyżej je zabiorę, albo sobie po prostu kupię drugie.
Jakiego kupować?
Ale ty sobie chcesz kupić takie?
No.
No nie wiem, ja na twoim miejscu nie takie właśnie, tylko wolałabym na twoim miejscu o takie wkładane, nie? W sensie o takie, no moim zdaniem by były lepsze.
Wkładane, nie?
Weź jakieś milutkie, żeby Lola lizała, bo Lola właśnie ma takie coś, że ugniata, idzie na głaskanie i liże normalnie futerko na kapciach.
Coś takiego, nie?
Te są fajne moim zdaniem. Ej, w sumie, skoro jak ja oddałam ci tamte właśnie zdewastowane, może ja bym sobie takie kupiła.
No ale tamte idą na Ja ci zaraz.
Ale widzę, że rozmiarów nie widzę moich, tylko są takie wielkie. Są tutaj jakieś świąteczne piżamki, ale akurat świąteczną piżamę mam z tamtego roku, z H&M-u w kratkę. Ej, zobacz, może takie sobie weźmiesz, wsuwane.
Grinch? Nie, nie, nie podobają mi się. Nie podobają mi się.
Nie? A fajne są. Pasowałyby do ciebie. <laughs> Jest to dużo ślicznych koców, ale właśnie kocyki dziewczynkom kupowałam w tamtym roku, więc no nie będę się powtarzać. Plus, no niestety nawet dla mojej mamy, jakbym chciała kupić, to te wymiary są za małe, bo 1,30 m na 1,70 m, no słabo, kurczę. Wolałabym, żeby były chociaż takie dwumetrowe te koce. Tu moja mama by była zachwycona tymi gnomami.
20 zł kosztuje, 25 teraz, mniejsze.
Zobacz, Damian, jakie wielgachne, gigantyczne.
No.
Ej, może mamie kupię takiego gnoma, bo moja mama chciała właśnie w tym roku kupić i postawić go, wiesz, w korytarzu.
Nie kochasz jej?
<laughs> Taki gigant. <laughs> Taka w ogóle śmieszna poduszka. Nie wiem, w ogóle to ma funkcję ozdobną pełnić, czy to się wiesza, tak?
Nie, to się wiesza, no bo to masz haczyk.
Aha, to jest zamiast takiego właśnie stroika z nóżkami. Po co te nóżki?
No, że tu ma buźkę.
Mega dziwne. Co?
Ludzik, tu ma buźkę.
No, dziwne, nie podoba mi się to akurat. Ta poducha jest fajna, właśnie domek za 25 ziko, ale Damian tutaj narzeka.
Tam się podoba. No to tak.
No, może akurat to jest zresztą w sumie... Aha, to taki z dziurami.
Tak.
Mhm. Może taki wadliwy egzemplarz, trzeba było zobaczyć drugi. Ja bym bardzo chciała kupić takie większe laski po prostu, ozdobne poduszki, ale to jest w komplecie z czymś i nie do końca mi się podoba ta wizja śnieżynek na takich poduszkach.
Po co się?
Nie do końca mi to leży. Ja taki Mikołaj, Damian? Fajny jest moim zdaniem. Troszeczkę jest taki właśnie jak cofnięcie się do starszych czasów właśnie, nie? To jest w takim klimacie starszym właśnie Wigilii świąt takich kolorowych.
No fajny jest taki. Taki jest fajny, no. Te stare mi się podobały. Podobały mi się takie stare Mikołaje.
No ty w ogóle lubisz takie święta w tamtym klimacie, nie? Takim nie jednokolorowym, dwukolorowym, tylko właśnie takie na maksa przepych kolorowo, nie?
No i co ma Mikołaj do koloru?
No taki klimat się kojarzy z klimatem, nie?
No ma okulary fajne. Duże, 4 Jakby kosztowało dwie, to bym wziął Marcinowi.
4 dychy. No, a, no tak, bo nasz kolega ma na nazwisko Wiewiórka, nie? I kupujemy zazwyczaj mu takie rzeczy, jak tylko zobaczymy coś z wiewiórką.
Wiesz, tak jak gówno przynosimy do chaty, to on to trzyma potem.
To jest chyba jakiś jelonek czy coś, nie mam pojęcia.
A, no tak.
Ale szczerze, wysokie ceny są w tym roku jak na Pepco. O, właśnie troszeczkę tutaj przyszaleli z wysokością cen, no bo wiedzą pewnie, że i tak ludzie to kupią. Znalazłam, słuchajcie, taką poszewkę ozdobną na poduszkę i się zastanawiam, czy nie wziąć dla mojej mamy, bo przecież u mojej mamy jest taka kolorystyka w salonie, więc by idealnie pasowało na święta.
Ten wzór kojarzy mi się z Lordem Farquaadem. Wiem, że to dziadek do orzechów, ale <laughs> no po prostu nie mogę tego odzobaczyć, wiecie? Świąteczne miarki w różnych rozmiarach, jakie słodkie. Przy okazji sobie bierzemy rękawiczki.
No wiesz, ja wolę halloweenowe mieć.
Co?
Wolę mieć takie halloweenowe.
No ale no, Halloween się już skończył, to weź takie po prostu. Tak, bo Damian uwielbia Halloween, no ale nie no, musimy mieć po prostu takie rękawiczki do piekarnika, bo nie mamy żadnych. Teraz przez ścierkę wyjmujemy. I słuchajcie, znalazłam takie ściereczki za dyszkę, 3 ścierki, bo tutaj nic mi się nie podoba. Więc no nie chcę wyjść z pustą ręką, a chociaż właśnie ścierki będziemy mieć ozdobne na święta dodatkowo, bo ścierek akurat nie mam.
Cool.
Te dwie razem?
Fajne są.
No nie wygląda to źle, ale ja bym wzięła chyba dwie takie same, o te, z papryczkami.
Ale to jest mniejsza.
To weź te papryczki dwie. Co?
To jest jakaś mniejsza i cieńsza.
No to jest ten sam odcień zielonego w miarę, ale nie, no wolałabym chyba dwie takie same. Dajcie znać, co sądzicie.
Ty, czy mi się wydaje, czy to jest małe jakieś?
Trochę creepy nawet ta maskotka jest. No <laughs> weź. To wygląda trochę jak maskotka dla psa, szczerze.
Ja wiem dla kogo.
To jest w ogóle mega fajne, słuchajcie, deska do serwowania właśnie jakiegoś jedzonka.
Dzięki piękne.
Mega fajne na święta. No, jestem szczerze mówiąc zdecydowanie nieusatysfakcjonowana zakupami, bo kupiłam tylko i finalnie właśnie te ścierki, no i te rękawiczki do piekarnika, więc nie fajnie. Te gnomy są dosłownie wszędzie. Teraz weszliśmy do Rossmanna i też nas tu atakują. Finalnie w Pepco kupiłam faktycznie tylko i wyłącznie te ścierki i rękawiczki do piekarnika. Niestety nie było nic innego. W sensie był taki pojemnik na ciastka, który mi się podobał, ale był taki troszkę uszkodzony. Były tylko dwa egzemplarze i były takie średnie, więc Damian mi sprawdzi w innym Pepco w poniedziałek po prostu, czy są ładniej wykonane. Pokaż to.
A to śmiecia to są usta.
Co to za wypłosz? To są usta? Jakieś takie niezadowolone.
A co ona ma ręce w dybach? Będzie problem?
Nie wiem, kto wymyśla takie rzeczy. Ale słuchajcie, patrzcie jeszcze na to. What the heck? Co to jest?
Się nie śmiej, wiesz dlaczego, bo może to było dziecko z niepełnosprawnością. Dla twojej mamy to kupujemy.
Pokaż. Damian mówi, żeby to kupić dla mojej mamy, a pokaż ten ogon, za który trzymasz. Moja mama się boi i nienawidzi myszy.
Ale wiesz co zrobisz? Nie dasz jej tego.
No.
Jezu, ile to kosztuje?
Jeszcze case'a patrzyliśmy, nie? Do telefonu.
A, to są wąsy.
Aha, to wiele by wyjaśniało.
Ty jej tego nie dasz, tylko zawiesisz na choinkę po prostu w tym momencie.
Myślę, że jest szansa, żeby tego nie zauważyła.
No.
<laughs>
Pokaż jej to, jak już będzie rozbierać.
Ej, i co roku jej dokładać jedną więcej.
<laughs>
<laughs> I potem po jakim czasie, wiesz, się zorientuje.
Która... Zobaczymy, jak iPhone radzi sobie w nocy teraz.
No zobaczymy teraz właśnie test nagrywania wieczorem, ale trochę sobie właśnie posiedzieliśmy w tym Pepco. Już jest po 16, więc no wracamy spacerkiem do domu. Ten dźwięk był, jakby ktoś puścił bąka.
Nie, jakby ktoś kichnął.
<laughs> Jak coś, to nie my.
<laughs> Nieprawda.
<laughs> Wracamy sobie właśnie spacerem.
Ojej! Zobacz, jak wygląda.
Co? Ten blok?
No, tak z boku.
Ładnie wygląda z boku.
Dziwnie.
Z tej strony tak, ale ten brązowy kolor mi się nie podoba, tak szczerze. Pokażę wam zaraz.
No fajnie, właśnie inny trochę.
Teraz bardzo ładnie wygląda. To jest ten sam blok, który wam wcześniej pokazywałam, właśnie gdzie mówiłam, że był McDonald's. No więc idziemy sobie spacerem do domu, bo za jakąś godzinę będę się zwijać właśnie na wyjście ze znajomymi, a będę jechała do centrum, więc zejdzie mi się jakoś, nie wiem, 30-40 minut na dojazd. I jeszcze muszę się ogarnąć przed wyjściem. <laughs> Przede wszystkim przebrać, bo jestem w dresach. Ostatnio właśnie gdzieś tutaj, za tym lombardem, zaraz wam przybliżę. O, tam właśnie gdzieś w tą stronę, w lewo jest jakiś kebab. Właśnie książulo polecał i chłopaki dzisiaj mieli tam iść, ale Damian źle <laughs> sprawdził i się okazało, że akurat dzisiaj, czyli w sobotę jest zamknięty w jeden dzień w tygodniu, nie?
Nasz research zawiódł po prostu.
Oj, ale przez to, że siedzieliśmy długo w cieple w sklepie, to teraz jak idziemy, to jest mi strasznie zimno. Po nogach najgorzej, bo mam dresy, niby są bawełniane, ale pod dresami nic nie mam. <laughs> Niby są grube, ale no jak na teraz już po południu to jest chłodno, nie?
Ja ich nie mam na sobie, <laughs> więc nie wiem.
<laughs> Zmieniłam outfit, ogólnie wcześniej się rozdzieliliśmy z Damianem. Damian poszedł jeszcze do Biedry, do Kerfa na zakupy, a ja poszłam do domu właśnie się ogarniać, także jestem gotowa i idę na spotkanie ze znajomymi z pracy. W ogóle się trochę stresuję, bo będą tam osoby, których nie znam jeszcze, albo widziałam raz w życiu i ogólnie ze znajomymi się widzieliśmy dosłownie, nie wiem, kilka miesięcy temu. Czekam już na autobus, żeby sobie podjechać na metro, ale jest tak zimno. Nie wzięłam ze sobą szalika, co prawda mam tutaj szyję zakrytą, ale trochę żałuję, że nie wzięłam tego szalika, ale nie chce mi się już wracać po prostu do mieszkania, to bez sensu, już trudno, po prostu się tak będę, wiecie, bardziej opatulać, <laughs> będę tak chodziła, trzymając sobie właśnie rękoma to pod szyję, to wtedy jest ciepło. Ale muszę pamiętać, żeby bilet kupić, bo przecież ja nie mam teraz aktywnej karty miejskiej z racji tego, że pracuję zdalnie, no to jest mi to po prostu niepotrzebne, jak praktycznie z domu nie wychodzę, co najwyżej na jakieś, wiecie, zakupy spożywcze i tak dalej, no ale ja wszystko mam no po prostu obok, nie muszę nigdzie jeździć, tylko spaceruję. I właśnie o to chodzi, że odkąd przeszliśmy w pełni na pracę zdalną, czyli od tego maja, chyba od maja, tak, przeszliśmy na pełną pracę zdalną, No to właśnie od tamtej pory się nie widziałam ze znajomymi z pracy w ogóle. W sensie na żywo, bo wiadomo, że online mieliśmy tam jakiś kontakt. Nie, no to jest jakiś nieśmieszny żart, bo jest ruch w pętli właśnie Wilanowska.
Łodzi. Ostatnia stacja Wilanowska.
Cudownie, a ja potrzebuję dojechać do centrum. Nie szłam już na komunikację zastępczą za metro, bo to było bez sensu. Miałam bezpośrednio z Wilanowskiej tramwaj, więc git, już tylko jednym środkiem transportu. Dojechałam na metro Świętokrzyską i już idę na miejsce. W sumie nie muszę się tak spieszyć, bo jeszcze czekam na ziomka, który za chwilę wysiądzie z autobusu. W sumie nawet nie wiem, gdzie on tam na tym przystanku ma wysiąść, ale właśnie umówiliśmy się, że najpierw się z nim złapiemy, bo to taki mój właśnie najlepszy ziomeczek z pracy i wejdziemy już razem właśnie, bo i tak jesteśmy godzinę spóźnieni na to spotkanie. No ale naprawdę, ja to mam takiego pecha po prostu. Przecież jakie było prawdopodobieństwo, że akurat w ten weekend po prostu nie będzie jeździć metro do centrum. To jakby what the fuck. Dobra, ja już wracam do domu, jest strasznie zimno, ale w ogóle w dobrym momencie wyszłam, bo wróciłam chyba albo ostatnim, albo przedostatnim tramwajem, więc spoko. Ale jest już strasznie zimno, słuchajcie. I powiem wam, że spotkanie bardzo fajne, udane. Moglibyśmy robić to częściej. Ogólnie lubię pracę zdalną. Uwielbiam. Nienawidzę stacjonarnej w pełni. Jezu, zmachałam się już. Nienawidzę w pełni stacjonarnej pracy. Zdalka jest fajna, ale jednak brakuje takiego kontaktu z ludźmi totalnie. Ale szczerze, porządnie przemarzłam. Zdecydowanie brakowało mi dzisiaj w outficie szalika i rękawiczek, a nie wypiłam właśnie piwka, ani żadnego innego alkoholu. Piłam piwo bezalkoholowe, bo ja nie piję alkoholu, jak już wam jakiś czas temu mówiłam, na ten moment przynajmniej. Więc nawet nie miało co mnie rozgrzać od środka. W drodze powrotnej zgłodniałam, bo jechałam prawie godzinę, słuchajcie, w sensie, no może nie jechałam, ale z tymi przesiadkami. No z przesiadkami wyszło jakoś właśnie około godziny, no nie? I słuchajcie, zgłodniałam i Damian się mnie spytał, czy chce, żeby zrobił mi zapiekanki. No ja mówię, czy mu się chce i słuchajcie, patrzcie na to. Jest północ, co też widać na zegarku na piekarniku i mam zrobione zapiekanki. No.
Dzisiejszy wieczór przygotowałem coś więcej niż tylko zapiekanki.
Co jeszcze?
Eros.
Tak, tego mi było trzeba. Bardzo dobre.
Chyba.
<laughs> Ale chyba właśnie to piwo bezalkoholowe sprawiło, że zaczęło mnie tak też ssać w żołądku dosłownie.
No, wodę się pije na apetyt.
A to nie jest woda. Piwo bezalkoholowe.
Piwo też to nie jest.
<laughs> Piłam jedno piwo o smaku mango, a drugie jak Aperol Spritz. Tylko po prostu, no wiadomo, bezalkoholowy, nie? Taki a la drineczek, taki bardziej gazowany. No, w sensie smak podobny, nie? Ale to było piwo.
No.
Dosłownie ubolewam, że akurat wyłączałam nagrywanie, słuchajcie, bo spróbowałam zgadnąć, co jutro robimy. Damian się mnie pyta, nie, Damian powiedział, że właśnie nie wyszedł dzisiaj z chłopakami na piwko, bo jutro idziemy na aktywność, bo jutro mamy właśnie randkę.
Marcin ci napisał.
Nie, przysięgam, że mi nie powiedział. Przysięgam, nie sprawdzałam nic, nie widziałam, przysięgam, przyszło mi to teraz do głowy.
Mm.
Naprawdę. Bo Damian powiedział właśnie, że poszedłby z chłopakami, bo tam Marcin, nasz znajomy, wrócił dzisiaj późno do Warszawy i chciał chyba o 23 dopiero wyjść na piwko. No a finalnie jak ja o północy wracałam, no to Damian stwierdził, że no bez sensu po prostu wychodzić, bo i tak jutro będziemy spędzać razem czas, bo idziemy właśnie na jakąś aktywność, miała to być niespodzianka z okazji moich urodzin po prostu, tak? Które miałam w tym tygodniu. No i Damian mówi, że właśnie gdyby nie to, że jutro idziemy razem na aktywność i on musi być czujny, to by poszedł z chłopakami. Ja mówię, musi być czujny, ja mówię, że co, na strzelnicę idziemy? A Damian mówi, no. Ja mówię, serio? I faktycznie chyba wychodzi na to, jeżeli nie kłamię, to zgadłam, na co idziemy.
No nie jest.
No mogłeś chociaż okłamać.
Nie.
To akurat takie małe kłamstewko w dobrej wierze to bym zaakceptowała. <laughs> Ale nie spodziewałam się, że zgadnę. Nie mogłam się zupełnie domyślić, o co chodzi. Totalnie nie miałam podejrzeń. Ale teraz przez to, że Damian powiedział właśnie, że musi być czujny, to jakby naszło mi to pierwsze na myśl, nie? <laughs> Ale fajnie. Gadaliśmy o tym kiedyś i good, good, good pomysł. Teraz Damian trochę mnie zestresował, bo powiedział, że ma nadzieję, że mi ręki nie urwie.
No.
Why? No mów.
No bo ja wybierałem, że będziemy strzelać i
Mów troszkę głośniej, ale po cichu.
no. Ja wybierałem, <laughs> że będziemy strzelać i no nie powiem ci, bo i tak ci nic tam nie powiem.
I z czego będziemy strzelać? O.
Ale no wahałem się między takim zwykłym, a takim trochę po mojemu, ale w takim sensie, że właśnie, że mam nadzieję, że ci ręki nie urwie. <laughs> Już po bandzie poleciałem prawie, prawie po hardkorze, co tam mają. Mają tam jeszcze jakieś w ogóle pojebane rzeczy, jakieś takie stare, nie? Że mają taki jakby, taki, nie wiem jak się powiedzieć, ale że
Jutro będę na kurwie z karabinu. <laughs>
kilka luf i ten, Takie, wiesz, że na kółkach podjeżdżasz i na taką korbkę napierdalasz i to taka...
No karabin.
Co?
Karabin?
Nie, to taki wielki, co ma, nie wiem, 6 luf i tak się kręci, wiesz, o co chodzi.
Nie?
Coś takiego to jest stare, że normalnie siedzisz przy tym, nie?
O.
Tam tu już w kurwę się tak kosztuje, żeby to wystrzelać.
Ja pierdolę.
No ale wziąłem takie w miarę bezpieczne dla ciebie.
W miarę.
Niektóre są takie bezpieczne, ale nie wszystkie. Ale myślę, że sobie poradzisz.
<laughs> Najwyżej wyjdę jutro z uszkodzoną ręką i będziemy jechać prosto na sory.
Nie no, najważniejsze, żebyś nie upuściła, żeby nie było wstydu.
<laughs>
Jak upuścisz, to wychodzę. A co tam ci się stanie? Ten.
To nieważne.
To chuj.
O wiele lepsze dzisiaj te zapiekanki z normalnymi bułkami, a nie z grzechanką.
No, lepsze, lepsze. Nie brałem takich niektórych tych... Znaczy niektóre wziąłem takie... Nie są już basicowe, ale wziąłem takie, co może... No nie wiem. Nie wiem, czy ty się znasz w ogóle na broni, czy się nie znasz? Nie znasz się?
No.
A co, wszystko ci jedno w sumie. No to mocno się trzyma <laughs> jutro. No dostaniesz, kurwa, giwerę. Kurwa, palucha sobie urwiesz, ja pierdolę.
Nie no, oby nie. Nie no, raczej chyba mała szansa na to jest.
Ja tak wpisywałem w Google, wiesz, ile waży. Na przykład taki jest sprzęcior i tak sobie myślę, wiesz, ile to torebek cukru. Ja zawsze na cukier przeliczam kilogramie, tak sobie się zastanawiam, czy byłaś w stanie utrzymać, nie? I na takiej zasadzie.
No. I co, ile najwięcej? Ale w dwóch rękach.
No właśnie nie wiem, bo to zmieniłem.
Ale w dwóch.
Tak, tak.
No to w dwóch to chyba dam radę. Ja mam słabe mięśnie ogólnie tutaj bicki.
Ale tu nie chodzi o wagę w tym wszystkim.
A o co? Odrzut.
No.
Siłę odrzutu.
<laughs>
No. Wiem.
Kurwa, polecisz jutro na ścianę.
Dam radę. Dam radę. Będę trzymać fason.
Nie byłaś nigdy chyba, nie?
Nie, nie byłam nigdy. No. Ale gadaliśmy właśnie, że chcielibyśmy iść, nie?
No fajne to jest, szczerze.
Kiedyś w poprzednim mieszkaniu, jak mieszkaliśmy.
Mi się to nie podobało, dopóki nie spróbowałem, a jak spróbowałem, to mi się w chuj spodobało.
A to ty byłeś?
No z pracy właśnie wtedy kiedyś, nie?
Aha.
I dopóki, to jest, nie wiem, że dopóki tego nie przeżyjesz, to nie wiesz, że to jest fajne.
No.
Chyba tak samo jak roller coaster, że albo, no, że wiesz, że nigdy nie byłem na roller coasterze, ale jakbym poszedł, to by się okazało, że jest zajebiste i bym chciał jeździć.
No. Szliśmy ostatnio nadać paczkę i ja miałam spodnie te cargo, one się nazywają chyba tak.
No jest takie.
Cargo i miałam czarną taką luźną bluzę i czarną kurtkę i wyglądałam dosłownie, jakbym była z jakiegoś wojska, jeszcze buty właśnie, takie botki mocne, takie potężne, nie? I wyglądałam totalnie jak z jakiegoś wojska. I co ty chciałeś powiedzieć, że na niedzielę outfit byłby dobry, ale nie powiedział mi tego, żeby no nie nakierować mnie na niespodziankę.
No, że na niedzielę będzie pasować. Aha.
Ale teraz randomowo zgadłam. Z jednej strony się cieszę, że zgadłam, bo że się domyśliłam, ale z drugiej strony zepsułam sobie niespodziankę.
No teraz też to była jakaś niespodzianka, no wiesz.
No, poniekąd.
Kiedy byś się dowiedział, to jakbyśmy jechali, byśmy podjechali pod spot, to byś też się dowiedziała. Jak przeczytała sobie, co to jest napisane.
No.
Raczej bym ci oczu nie zawiązał i nie wprowadził. Nie dał ci <laughs> kurwa do ręki.
No tylko też trzeba się trochę też mentalnie przygotować, no bo to jednak jest taka rzecz niecodzienna, dosyć dziwna.
No. Ciekawe, co moja mama powie.
A co?
Jak powiem jej, że strzelałam.
No to jest w ogóle pojebane, w sensie to jest takie zupełnie inne niż na filmach się wydaje, nie?
No. W ogóle dzisiaj byłam właśnie, siedzę sobie tam ze znajomymi i mama do mnie dzwoni.
Bardzo dziwne to jest. No, podpisałeś do niej.
Kurwa. No ale tak. No ale to było ile godzin później. Ale moja mama ma takie właśnie wyczucie czasu, że zawsze jak ja coś robię, to ona wtedy dzwoni. Albo siedzę ze znajomymi, albo nie wiem, jestem w kinie, <laughs> dosłownie.
No bo zawsze coś robisz.
Nie no, nieprawda. Całe tygodnie siedzę w domu. Od poniedziałku do piątku siedzę w domu zazwyczaj i nic nie robię. Ale moja mama ma zawsze takie wyczucie. Nieważne kiedy, ale zawsze właśnie w momencie, kiedy robię coś, gdzie nie mogę rozmawiać, nie? <laughs> Niesamowite. Także to tyle na dziś. Sorry, że szepczę, ale Adi już śpi. Damian też już trochę zasypia, ale jeszcze trochę tutaj na mnie spogląda okiem, poczekał na mnie, aż się umyje. Ja się właśnie ogarnęłam już w pełni do spania i widzimy się w zasadzie jutro. Mam nadzieję, że będę mogła coś tam ponagrywać z tej strzelnicy. Jak nie, to chociaż porobię zdjęcia i Wam pokażę. Także dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Bye!